Dzień dobry, to jest portal Radomsko24.pl, Irek Staszczyk. Witam dzisiaj moich gości. Pani Magdalena Amrozik, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Nauczycielka przedmiotów zawodowych, Zespół Szkół Ekonomicznych w Radomsku i Klaudia Łoboda. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
I tu muszę dodać mistrz hotelarstwa w regionie łódzkim w 2022 roku. Stajemy się monotematyczni, powiem Pani Magdo, ponieważ jakby nie było, to od 5 lat non-stop Zespół Szkół Ekonomicznych, uczniowie w tym właśnie konkursie, bo ten konkurs odbywa się co roku, zawsze uczniowie są na pudle.
Na podium, tak, panie redaktorze. Musimy się tutaj właśnie pochwalić, że co roku zajmujemy pierwsze miejsce od 5 lat, także to są dla nas szczególne jest wyróżnienie.
Mhm. Żeby być konkretnym, to pokazuję, to jest ten najnowszy dyplom i kolejne dyplomy. Duża jest konkurencja w tym konkursie?
W tym konkursie biorą tak naprawdę szkoły przygotowujące do zawodu technik hotelarz z województwa łódzkiego.
Mhm.
Nie jestem organizatorem tego konkursu, więc ciężko mi określić, ile dokładnie szkół przystępuje, ale około 40 uczniów.
Mhm. 40 uczniów. I najlepszym zawodnikiem tego konkursu, mówiąc językiem sportowym, została Klaudia Łoboda. Trudny to był konkurs, tak z ręką na sercu?
Myślę, że jak to każdy konkurs wymaga przygotowania i wysiłku, aby wynik był taki, jaki jest, czyli pierwsze miejsce, ale myślę, że był to konkurs
Mhm.
na dosyć wysokim poziomie, dlatego też mogę określić pytanie, przykład pytania z testu składającego się z 50 pytań.
Daj mi przykład jakiegoś pytania ciekawego. Mhm.
No to było na przykład, jakich składników nie umieścimy w kawie arabskiej. I tam trzeba było wybrać odpowiednią odpowiedź.
Ja poproszę w tym momencie o odpowiedź, bo to mnie zaszokowało takie pytanie.
Bez cukru i bez mleka.
Kawa arabska.
Tak.
Mhm. A co należy dodać do espresso?
Takiego pytania nie było.
<laughs> No właśnie, podobno również szklankę wody. Pani Magdo, szkoła wasza cieszy się bardzo dużym powodzeniem w sensie z przedmiotów, których uczycie, przedmiotów zawodowych, bo rozumiem, że to jest tytuł technik hotelarstwa, czy dokładnie mistrz?
Mistrz województwa łódzkiego w zawodzie technik hotelarz.
Mhm. Technik hotelarz.
Tak.
Do czego uprawnia ten tytuł? Do pracy?
To znaczy tak, akurat ten konkurs, no bardzo tutaj przykro mi z tego powodu, ale nie daje uczennicy tak jakby zwolnienia z egzaminów zawodowych
Mhm.
To tylko ten dyplom jest takim uhonorowaniem tych trudnych zmagań?
Tak i niestety tak, oraz uczennica dostała vouchery, które może wykorzystać w hotelach łódzkich.
Klaudia, ja bym się obraził. Mhm.
Olimpiada tutaj tak, jak najbardziej to zwalnia ucznia z...
Ale rozumiem, że ta szóstka już jest, będzie na świadectwie z tego przedmiotu.
No oczywiście, tak, panie redaktorze, to jest bezwzględne. No, uczennica wykazała się dużą wiedzą, więc jak najbardziej zasługuje na ocenę celującą.
Tu jeszcze jest taka ciekawa rzecz, bo sobie zanotowałem, że druga część tego konkursu polegała na przeprowadzeniu rozmowy z gościem w hotelu oraz rejestracji zgodnie z procedurami. Na czym ta rozmowa polegała? Rozumiem, że to była zupełnie obca osoba.
Tak, tak. Wcześniej, 10 minut około przed rozpoczęciem części praktycznej, każdy z nas osobno otrzymał zadanie pisemne, na podstawie którego mieliśmy później przeprowadzić rozmowę z gościem zarówno przy recepcji, jak i przy drzwiach restauracji.
Mhm. Mhm.
Natomiast tak, była to obca osoba. No i właśnie mieliśmy wcześniej informacje, które mieliśmy później wykorzystać w rozmowie z gościem, który do nas przyjdzie. Jedna część jakby zawierała pytanie dotyczące procedury check-in, przyjęcia gościa w hotelu, wcześniej już zameldowanego, a druga dotyczyła restauracji.
Mhm.
Po prostu gość chciał skorzystać z usługi restauracji, natomiast stoliki nie były dostępne. Na tym mniej więcej w skrócie polegało to zadanie.
No i jak należało wybrnąć z tego zadania?
Trzeba było kierować się zgodnie z procedurami hotelarskimi.
Czyli?
No, na przykład było poprosić o dokument tożsamości gościa, czy też wypełnienie karty, wręczenie karty pobytu i to wszystko zgodnie z odpowiednią kolejnością.
To nie jest taka prosta sprawa. Jakby...
Tym bardziej, że Klaudia tutaj nie dopowiedziała, ale ona obsługiwała panią menadżer z hotelu, więc no myślę, że taką renomowaną osobę i no musiała ją tutaj oczarować jednocześnie swoją wiedzą, jak i pozostałymi atutami, więc to jest warte do podkreślenia.
Mhm. Właśnie, Klaudio, czy ty wiążesz swoją przyszłość w pracy właśnie w hotelarstwie?
Myślę, że tak, a jeżeli nie z hotelarstwem, to na pewno z dziedziną z tym związaną.
Mhm. No właśnie, kwestia bardzo ważna, bo mam tu na myśli praktyki. Praktyki są prowadzone, z tego co wiem, to chyba nie tylko w Polsce.
Tak, Klaudia jest już po jednych praktykach w hotelu Port, tak, w Radomsku, a w tej chwili przygotowuje się do wyjazdu do Francji.
Mhm. Mhm.
Także ja myślę, że udział też tutaj Klaudii w tym konkursie i tak wysoka nota to też jest zasługa tych praktyk, które są odbywane, bo jednak no, uczniowie mają praktyczne przygotowanie zawodu w hotelu.
Mhm.
Także to dużo.
No bo mówimy tutaj teraz o zdobywaniu zawodu i w pewnym stopniu kiedyś to się określało, że szkoły zawodowe tak zwane, czyli zostały w pewnym stopniu odsunięte na boczny tor w Polsce. Czy absolwenci zespołu szkół ekonomicznych o takich kierunkach łatwo znajdują pracę?
Myślę, że nasi absolwenci są bardzo dobrze przygotowani do zawodu.
No nie wątpię, świadczą o tym te oto dyplomy, które tu pokazywałem.
Tak, myślę, że są super przygotowani do zawodu. Czy z łatwością? Wie pan, no, ciężko mi to określić.
Mhm.
Mamy kontakt z naszymi absolwentami. Na pewno studiują. Mamy też
Dobrze, jakie kierunki studiów można wybrać sobie, jeżeli ktoś chce kontynuować dalej naukę na studiach właśnie po takim kierunku
typowo hotelarskie.
typowo hotelarskie? Mhm.
Oczywiście też mogą z obsługi ruchu turystycznego, bo też jest taki kierunek, ale nasi absolwenci tak naprawdę studiują hotelarstwo w większości.
Mhm.
Idą na taki kierunek.
Oczywiście teraz mamy kwiecień i rozpocznie się nabór do szkół ponadpodstawowych, do szkół średnich. Jak byś tą swoją szkołę zarekomendowała, Klaudia, dla tych, którzy się zastanawiają, co teraz wybrać? Czyli taką reklamę, jakbyś mogła zrobić swojej szkoły, to co byś o niej powiedziała?
Myślę, że jest to na pewno szkoła, która daje dużo możliwości, między innymi chociażby możliwość odbycia praktyk, czy też stażu za granicą. W moim przypadku akurat jest to Francja. Mnóstwo kursów. Naprawdę jest w czym wybierać. Są kursy na przykład barmana, baristy, sommeliera, czy też animatora. Dlatego naprawdę myślę, że to jest ważny aspekt, który można rozważyć podczas wyboru szkoły. Także mamy świetną salę do obsługi konsumenta, która w moim przypadku, jeżeli jestem właśnie na profilu technik hotelarstwa, daje możliwość przygotowania się praktycznego pod względem obsługi gościa, na przykład zastawy stołowej, czy też właśnie procedury check-in, które często przedstawialiśmy podczas lekcji.
Mhm. A grono pedagogiczne, że tak zapytam, jakby tu nie było pani Magdy?
Świetne, naprawdę tak.
Przyjazne?
Niewątpliwie.
Czy mówiąc językiem takim ucznia piły?
Nie, nie, nie mogę tego powiedzieć. Są to nauczyciele, którzy naprawdę starają się nam pomóc, jeżeli widzą, że jest nam potrzebna pomoc.
Mhm.
Nie robią nam na złość, zawsze służą pomocą. Myślę, że pod względem grona pedagogicznego śmiało mogę polecić naszą szkołę.
Czyli nie jesteście złośliwi, pani Magdo.
No, staramy się nie być złośliwi. Myślę, że tutaj Klaudia powiedziała to, jak naprawdę uważa. Ale tutaj Klaudia cały czas podkreśla o...
A ja zaznaczę, że to nie było umówione na pewno pytanie, to, które teraz zadałem Klaudii, czyli tu nie było żadnej, mówiąc językiem dziennikarskim, ustawki.
No nie, no nie.
Jeszcze zupełnie poważnie, tak naprawdę teraz panią zapytam, Kto powinien taką szkołę wybrać? Bo młodzi ludzie stoją przed dużym dylematem, znakiem zapytania, w jakim kierunku, jakie trzeba mieć predyspozycje, żeby na przykład rozpocząć naukę w klasie o profilu hotelarskim, mistrza hotelarstwa.
Jeżeli chodzi o profil hotelarski, na pewno dziecko musi być otwarte, komunikatywne, bo tutaj jest kontakt cały czas z gościem, tak?
Komunikaty.
Ale nie tylko musimy powiedzieć o hotelarzu, bo my mamy też świetne inne kierunki. Mamy technik ekonomista, technik rachunkowości, technik cyfrowych procesów graficznych, więc tak naprawdę nasza szkoła jest przygotowana przyjąć uczniów z różnymi predyspozycjami i jak najbardziej zachęcamy młodzież do przyjścia do naszej szkoły.
No skoro już tak <laughs> za darmo reklamujemy, to może zapytam, ile możecie uczniów przyjąć na dany rok szkolny?
Szczerze powiedziawszy, to trzeba by było zapytać panią dyrektor, ale z tego, co ja się orientuję, to chyba jest to 5 klas, które jest założone.
A jest duży odsiew? Mam na myśli na przykład po pierwszym semestrze.
Nie, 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 no tak, to nie ma czegoś takiego w żadnym wypadku. Jeżeli są uczniowie oczywiście pojedynczni, którzy rezygnują.
Nie, myślę o tych, którzy po prostu sobie pomyśleli po pierwszym semestrze, nie, nie trafiłem i to nie jest szkoła dla mnie.
Nie, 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 takich uczniów to są jednostki. Myślę, że uczniowie, którzy przychodzą do nas, pasjonują się danym kierunkiem, są za nim zainteresowani i kontynuują dalej naukę.
To mnie nie pozostaje nic innego, jak serdecznie jeszcze raz, Klaudia, pogratulować. Rozumiem, że gdy za rok się spotkamy, to już będzie szósty dyplom, tak? Dobrze liczę?
Życzę sobie tego.
Tak? No podobno, no, jak tak co roku są te dyplomy, to nie może być inaczej, że za rok w 2023 będzie dyplom szósty. Dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę. Życzę
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Paniom wszystkiego dobrego i całej szkole. I drodzy Państwo, za darmo na portalu radomsko24.pl była wspaniała rekomendacja Zespołu Szkół Ekonomicznych w Radomsku, także można wybierać, przebierać w szkołach i pomyśleć właśnie o Zespole Szkół Ekonomicznych. Dzisiaj to już wszystko w kolejnym programie Staszczyk Niezależnie. Zapraszam Państwa na kolejne nasze spotkania. Przypomnę tylko 19:45 poniedziałek, środa, piątek. Do usłyszenia, do zobaczenia.